W życiu każdego twórcy przychodzi moment na wymianę plecaka, w którym przynosi całą elektronikę. Laptop, aparat, obiektywy, dyski, filtry, karty, powerbanki, kable, wszystko to zajmuje sporo miejsca. Wrzucenie tych rzeczy luzem do jednej czy dwóch przegród nie wchodzi w grę. Tutaj potrzebna jest solidna segregacja. Dostępność przegród to tylko jedna z cech, na którą zwracam uwagę przy wyborze modelu dla siebie. Dalej jest już wygoda przenoszenia całego cyfrowego ustrojstwa, a także jakość wykonania i wytrzymałość. Tak, liczy się też cena, natomiast nauczony doświadczeniem wiem, że czasem lepiej wybrać ten droższy model, wydać wyższą kwotę i być w pełni usatysfakcjonowanym, a przede wszystkim korzystać z danego plecaka dłużej. Jasne, można zaoszczędzić, ale często wiąże się to z gorszą trwałością lub brakiem funkcji czy cech, które zwyczajnie odpowiadają naszym potrzebom. Tak właśnie trafiłem na Thule Covert o pojemności 32 litrów, który spędził ze mną ostatnie tygodnie. Tak otrzymałem plecak od producenta i tak zostaje u mnie po testach. Natomiast producent nie miał wpływu na kształt recenzji, a także nie miał wglądu do materiału przed jego publikacją. Także zapraszam na materiał. Jeśli znacie produkty Thule, a na pewno tak jest, wiecie, że jakość to w zasadzie sprawa oczywista. Faktycznie, wszystko zostało tutaj bardzo dobrze zszyte i nie można się do niczego przyczepić. Każdy element, szew czy zapięcie jest dopracowane, ale z drugiej strony przy tej niemałej cenie byłbym zaskoczony, gdyby było inaczej. Wymiary to 36 na 23 na 52 cm, natomiast plecak rozkłada się na górze. Do tego wrócimy w dalszej części recenzji. Pojemność, jak mówiłem, to 32 litry, więc zmieścimy tutaj sporo rzeczy, zarówno elektroniki, jak i dodatków typu butelka wody, kurtka czy nawet od biedy dodatkowa para obuwia. Tak, to plecak fotograficzny, idealny dla twórców cyfrowych lub jak kto woli content kreatorów, natomiast ja mógłbym polecić go również innym osobom. To kwestia przemyślanej konstrukcji, sztywności i przede wszystkim wygody. Właśnie, warto pamiętać, że plecak bez zawartości waży 2,13 kg. Niby sporo, ale patrząc na solidną, sztywną konstrukcję, to zrozumiałe. Sam plecak jest naprawdę spory, czego nie widać, jeśli nie wypełnimy go mnóstwem rzeczy. To akurat plus. Jeśli przenoszę aparat, obiektyw, jakieś drobne akcesoria i laptopa, dalej mówimy o relatywnie kompaktowej formie. Istotne jest również to, że Thule Covert 32 litry jest wodoodporny. Poliestrowa konstrukcja dobrze izoluje zawartość podczas deszczu, co biorąc pod uwagę zbliżającą się jesień, a w zasadzie już trwającą, może okazać się bardzo przydatne. Niestety korpus mojego aparatu, z którym poruszam się na co dzień, nie jest uszczelniony, więc ja bardzo doceniam tę cechę. Chciałem policzyć, ile mamy tutaj kieszonek, ale poważnie to chyba niewykonalne. Jest ich mnóstwo, zarówno tych dużych, średnich, jak i małych, ukrytych. Wnętrze wkładu fotograficznego jest modularne i za sprawą elastycznych ścianek z rzepami możemy dostosować rozkład pod swoje oczekiwania. Co ważne, dostęp do zawartości mamy zarówno po otwarciu tylnej głównej klapy, jak i z boku.
To dla mnie naprawdę kluczowa sprawa, bo mogę sięgać po aparat wygodnie z boku, nie rozpinając całego plecaka. Bomba. Podoba mi się również to, że możemy wyjąć wewnętrzną torbę i zyskać sporo miejsca na bardziej tradycyjne rzeczy. To dosłownie zmienia plecak fotograficzny w klasyczny produkt na wycieczki. W głównej komorze mamy miejsce na laptopa 15,6 cala. Ja przenosiłem 14,2-calowego MacBooka i patrząc na miejsce, śmiało zmieściłbym tutaj nawet szesnastkę. Druga kieszeń ma poradzić sobie z 11-calowym tabletem, ale równie dobrze możemy przenosić tutaj istotne dokumenty czy zeszyty. Rzeczy jak kurtka, buty możemy ładować do plecaka z góry. Mamy tutaj rozsuwany suwak i możliwość rozłożenia przestrzeni do góry. Wygodne i sprawdzone rozwiązanie. Magnetyczne zamki błyskawiczne były nieocenione przy szybkim wyjmowaniu potrzebnych w danej chwili elementów. Kończąc temat miejsc, w których możemy ukrywać różne rzeczy. Dodam, że projektanci zaplanowali tutaj mnóstwo drobniejszych kieszeni na suwaki czy rzepy, na smyczki na przykład do kluczy. Jak się domyślacie, statyw jest nieodłącznym elementem mojego zestawu do pracy i cieszę się, że mogłem tutaj wygodnie zapiąć go z boku, zarówno przypiąć go pasem, jak i włożyć taką małą kieszonkę spód. No, działa to naprawdę dobrze i no, statyw nie chyboczy się przede wszystkim, jest naprawdę wygodne jego przenoszenie. Jest jeszcze lepiej niż myślałem i aż głupio wychwalać mi tak mocno produkt. Zanim będę cukrował dalej, muszę zwrócić Waszą uwagę na coś innego i nie dotyczy to wygody, lecz wykonania. Niektórzy użytkownicy zwracają uwagę na łatwo pękającą siateczkę w jednej z kieszeni. Nie wpływa to na użytkowanie, a jedynie na estetykę, ale chciałem o tym wspomnieć tak dla formalności. Ja, mimo że nie obchodziłem się z plecakiem jakoś szczególnie delikatnie, nie napotkałem na ten problem, co nie oznacza, że nie napotkacie go Wy. Wracając do wygody, jest naprawdę dobrze. Szerokie pasy sprawiają, że nie czuć na plecach obecności produktu. Wyprofilowanie tylko potęguje efekt wygody. Dla mnie ważnym tematem jest usztywnienie. Tutaj Thule Covert 32 litry spisuje się na medal. Miałem nadzieję sprawdzić ten plecak w takich bojach podczas targów technologicznych w Berlinie, na które się wybrałem, natomiast niestety sprzęt dotarł do mnie w ten sam dzień, w którym ja już byłem w pociągu. Dziś wiem, że znacząco poprawiłoby to komfort mojej pracy w mobilnych warunkach. No dobrze, ale czy warto? Jeśli dobrnęliście do końca recenzji, z pewnością znacie moją odpowiedź. Tak, warto. I jeśli macie podobne do mnie oczekiwania, będziecie w pełni zadowoleni. Czy mogło być lepiej? Tak, ale tutaj wybrano rozsądny kompromis pomiędzy wygodą, wymiarami a możliwościami przechowywania przedmiotów. Cena nieco ponad 1200 zł to nie mała kwota, ale jeśli potraktujemy ten zakup jako inwestycję lub zwyczajnie jest nam potrzebny na tle zawodowym, możemy przełknąć tę liczbę, szczególnie że na rynku są też znacznie droższe modele. Linki do sklepów zostawiam w opisie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!